Podczas cieplejszych i suchych dni lutego z temperaturą powyżej 5 stopni Celsjusza można rozpocząć zimowe cięcie drzew owocowych. Cięcie drzew owocowych już w lutym pozwoli uniknąć spiętrzenia prac w późniejszym okresie. Zimowe cięcie drzew owocowych w lutym należy dostosować do pogody. Przy bardzo niskich temperaturach lepiej przełożyć tę czynność na marzec. Na cięcie drzew owocowych możemy się zdecydować w dni suche, bezwietrzne i ciepłe, z temperaturą powyżej 5 stopni Celsjusza. Ważne również, aby w najbliższych dniach nie był zapowiadany powrót mrozów ani obfite opady. W bezlistnym okresie korony drzew są najlepiej widoczne. Dzięki temu z perspektywy kilku metrów łatwiej ocenić, które gałęzie nadają się do usunięcia. Lutowe cięcie powinno być umiarkowane. Polega na usuwaniu pędów chorych, połamanych, krzyżujących się i zagęszczających koronę. Wycina się także gałęzie z ranami wywołanymi przez raka drzew owocowych, który atakuje głównie jabłonie, rzadziej grusze. W lutym można przycinać drzewa najbardziej odporne na mróz, czyli jabłonie i grusze. Pod koniec miesiąca możliwe jest także przycinanie gałęzi orzecha włoskiego, o ile nie jest to dzień, gdy płyną z niego soki. U jabłoni od końca lutego można przeprowadzać umiarkowane cięcie prześwietlające oraz cięcie sanitarne. Wycina się pędy chore, pokładające się na sobie i krzyżujące się. Usuwa się nadmiar pędów, które zacieniają koronę. U jabłoni starych i bardzo zaniedbanych czasami konieczne jest wycięcie prawie połowy gałęzi. Światło słoneczne w zbyt gęstej koronie nie dociera do wszystkich owoców, które są przez to drobniejsze i gorzej wybarwione. Prześwietlenie zapewni lepsze obsychanie liści i owoców, co ograniczy ryzyko rozprzestrzeniania się chorób grzybowych i bakteryjnych. W suchy i pogodny dzień lutego można przeprowadzić cięcie gruszy. Należy ciąć je w taki sposób, by wytworzyły jak najwięcej owoconośnych pędów bocznych. Młode grusze tnie się dość silnie, by uformować koronę. W kolejnych latach cięcie powinno być umiarkowane. Pędy, które będą podstawą przyszłej korony, powinny być silne i rozłożone równomiernie wokół przewodnika. U grusz owocujących przeprowadzamy umiarkowane cięcie krótkopędów. Zmniejszamy nadmiar pąków kwiatowych, aby pobudzić pędy do wzrostu. Zaniedbanym starszym gruszom skraca się przewodnik i wycina gałęź zagęszczające koronę. W ten sposób pobudzamy ją do wytwarzania krótkopędów owoconośnych. Prześwietlanie starszych drzew rozkładamy w czasie.
Cięcie orzecha włoskiego można przeprowadzić już pod koniec lutego, jeśli minęło ryzyko silnych mrozów. Orzech włoski w tym czasie wytwarza duże ilości soku, ale w miesiącu są również takie dni, kiedy soki krążą słabiej i nie ciekną z ran. Można to sprawdzić, przycinając gałązkę o średnicy około 1 cm i sprawdzając po około 30 minutach, czy jest wyciek. Jeśli trafiliśmy na dzień, kiedy sok nie cieknie, drzewo można przyciąć. Orzech włoski ma skłonność do rośnięcia w górę i po latach może być dużym i rozłożystym drzewem. Przycinając orzech regularnie i kształtując od młodości, ograniczymy jego wysokość i przestrzeń, którą zajmie w ogrodzie. Usuwając co rok lub co 2 lata grubsze konary, prześwietlamy drzewo, dzięki czemu do środka korony dostanie się więcej światła. Po cięciu warunki do rozwoju nowych pędów, na których urosną owoce, będą lepsze, natomiast dzięki mniejszemu zagęszczeniu gałęzi zmniejsza się ryzyko przenoszenia chorób grzybowych. Jeśli nie przycięliśmy orzecha w lutym, można to zrobić w późniejszym terminie, na początku marca, gdy nie wypływają soki, albo w maju lub w czerwcu. Wszystkie większe rany po cięciu oraz uszkodzenia kory i pni spowodowane przez mróz oraz zwierzęta smaruje się maścią ogrodniczą, która przyspiesza gojenie i zabliźnianie się ran. Tworzy ona mechaniczną barierę chroniącą przed wnikaniem patogenów chorobotwórczych. Narzędzia do cięcia należy zdezynfekować, by nie przenosić chorób drzew owocowych. Jeśli potrzebujesz więcej informacji o przycinaniu drzew i krzewów owocowych, polecam Ci doskonałą książkę Szkoła Cięcia 2 – Drzewa i krzewy owocowe. Dzięki niej nabierzesz pewności w przycinaniu roślin i dowiesz się, jak przycinać rośliny sadownicze, aby dawały jak najwięcej owoców. Właśnie teraz obniżyliśmy cenę tej książki, abyś mógł ją zdobyć za niewielkie pieniądze. Obniżka ceny tylko do 2 lutego 2025 roku. Link do książki z obniżoną ceną znajdziesz w opisie pod tym wideo. A jeśli oglądasz to wideo później i promocja na książkę już się skończyła, koniecznie zapisz się na nasz newsletter. Wówczas na bieżąco będziesz otrzymywać informacje o obniżkach i okazyjnych wyprzedażach. Link do zapisu znajdziesz w opisie pod tym wideo. A jakie drzewa owocowe Ty przycinasz w lutym? Daj znać w komentarzu.